Może Wam się wydawać, że zestawienie ze sobą Honora osiem Pro i L G G sześć jest kontrowersyjne. I możecie mieć rację, bo różnica w ich sklepowych cenach to aż siedemset złotych. Sytuacja zmienia się jednak patrząc na portale aukcyjne, na których spokojnie można wyrwać najnowszego flagowca L G, oczywiście nowego, zafoliowanego, za podobne pieniądze, a czasem i taniej niż nowość od Honora. To co, zainteresowani? Na waszym miejscu ja bym była, bo możecie być zaskoczeni wynikiem tego porównania. Ja nie ukrywam, że byłam. L G już od momentu rynkowego debiutu karcony był za zastosowanie w G sześć starego procesora i tylko czterech gigabajtów ramu, przy tym wycenienie produktu na aż trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jasne, mamy tu szerokokątny obiektyw aparatu potrafiący zmienić perspektywę, z jaką patrzymy na fotografowane obiekty, a także ekran osiemnaście na dziewięć. Ale czy to, zwłaszcza w tej cenie, wystarcza? Na drugiej szali mamy Honora osiem Pro, który niedawno zadebiutował w Polsce i przyjdzie nam za niego zapłacić dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Telefon wydawać by się mogło kompletny, poza pomniejszymi wadami w postaci hybrydowego Dual SIM Standby, ale G sześć przecież nie ma go w ogóle, brakiem odporności na czynniki zewnętrzne, marnego głośnika i średniej kamerki przedniej. Pozostałe aspekty jednak pozytywnie zaskakują, zwłaszcza Kirin dziewięćset sześćdziesiąt w połączeniu z sześcioma gigabajtami ramu. Tym bardziej porównanie to może przypaść Wam do gustu. Co zatem przemawia za Honorem osiem Pro? Przede wszystkim szybsze uruchamianie aplikacji, ogólne działanie, dokładniejszy i szybszy skaner linii papilarnych, obecność Dual SIM i portu podczerwieni, mniej rysująca się obudowa, która po prostu wizualnie lepiej wygląda, dwukrotnie więcej pamięci wewnętrznej, tutaj sześćdziesiąt cztery, w L G trzydzieści dwa gigabajty, interfejs z dodatkowymi funkcjami, w L G jest ich niewiele, no i nieco lepszy czas pracy na L T E, to mniej więcej cztery godziny versus trzy godziny w L G G sześć. A co przemawia za L G G sześć? Przede wszystkim mniejsze wymiary pomimo tej samej przekątnej ekranu, nietypowe proporcje ekranu osiemnaście na dziewięć, szerokokątny obiektyw aparatu zarówno głównego, jak i frontowego, dzięki czemu można zrobić o wiele ciekawsze zdjęcia, militarna norma odporności, radio oraz lepszy głośnik, a także Always on Display, aczkolwiek tutaj kosztem diody powiadomień. Warto też wspomnieć o nieco niższej masie telefonu. Jeśli chodzi o zdjęcia, w Honorze osiem Pro mamy aparat dwanaście megapikseli f dwa dwa, natomiast w L G G sześć trzynaście megapikseli. No i tutaj standardowy kąt widzenia to siedemdziesiąt jeden stopni i f jeden osiem, natomiast szerokokątny obiektyw ma sto dwadzieścia pięć stopni i f dwa cztery. Patrząc na zdjęcia od razu w oczy rzuca się, że standardowy aparat w L G G sześć ma węższy kąt od tego w Honorze osiem Pro, ale za to nadrabia obiektywem szerokokątnym. Największą różnicę widać w odwzorowaniu barw. Po prawdzie żaden z telefonów nie radzi sobie z tym idealnie. Prawda leży gdzieś po środku, zatem pod tym względem najlepiej patrzeć na rezultaty, które po prostu wizualnie podobają nam się bardziej.
Idąc dalej, po odtworzeniu zdjęć w oryginalnej rozdzielczości i zestawieniu ich ze sobą, okazuje się, że zdjęcia z L G G sześć są bardziej szczegółowe i charakteryzują się większą ilością detali. Są też nieco bardziej wyostrzone, co z kolei nie do końca musi się podobać, bo mechanizm wyostrzania daje się we znaki w postaci małych artefaktów. W przypadku zdjęć nocnych oba smartfony różnie dobierają balans bieli, przez co efekty fotograficzne bywają przeróżne. Raz zdjęcia z Honora są bliższe rzeczywistości, innym razem z L G. No i tutaj muszę wspomnieć, że w przypadku G sześć można trafić na egzemplarze, w których występują problemy z flarami na zdjęciach nocnych. Wiem o co najmniej kilku takich przypadkach, więc nie jest to jednorazowa sprawa. Podsumowując, jak widzieliście na tym wideo, Honor osiem Pro działa dużo sprawniej niż L G G sześć. Nie mam tu na myśli wyłącznie otwierania poszczególnych aplikacji, ale również samego skanera linii papilarnych. W przypadku pojedynku Honora osiem Pro z L G G sześć tak naprawdę decydujące moim zdaniem są dwie kwestie. Jeśli ktoś potrzebuje Dual SIM i dużo przestrzeni na pliki, sięgnie po Honora osiem Pro. Jeśli natomiast priorytetem jest dla niego aparat, często podróżuje i chciałby cyfrowo zapamiętać więcej dzięki szerokiemu kątowi, a odporność telefonu jest dla niego istotna, zdecyduje się na L G G sześć. Pozostałe kwestie w mojej opinii mają mniejsze znaczenie w podjęciu ostatecznej decyzji, aczkolwiek nie ukrywam, że jestem ciekawa, co wy sądzicie na ten temat. Dajcie znać, który smartfon byście wybrali. Nie zapomnijcie też oddać głosu w ankiecie we wpisie, który został podlinkowany przeze mnie w opisie niniejszego materiału. Pamiętajcie też, że to właśnie tam znajdziecie zdjęcia zrobione za pomocą obu telefonów i ich bezpośrednie porównanie. Ja tymczasem Was żegnam, życząc miłego dnia, ale pamiętajcie oczywiście o łapkach w górę i subskrypcjach kanału tabletowo kropka p l. Trzymajcie się, cześć, Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.